tym wydaniu AViT News fuzja Sharp i NEC, Panasonic w Tashir Arenie w Armenii, Audio Video Show 2025 w Warszawie, Sony walczy z AI, Siemens na SPIN 2025, nowy subwoofer firmy Meyer Sound, nowe badanie Jabra, nowość Neat, największy na świecie sufit chmurowy. To już 160. wydanie AViT News na kanale YouTube'owym AViT, czyli informacja, wiedza, biznes. Od 1 listopada firma Sharp NEC Display Solutions kontynuuje działalność już jako Sharp Display Solutions. W ten sposób zakończyła się trwająca 5 lat fuzja dwóch japońskich gigantów, firm Sharp i NEC. Z nazwy zniknął człon NEC, a na stronie internetowej producenta oraz w oficjalnych kontaktach pojawiło się logo Sharp. Ale ludzie, struktury, lokalizacja, schemat działania i strategia pozostają niezmienne. Fuzja nie powinna być zaskoczeniem dla klientów i partnerów handlowych, bo firma od lat konsekwentnie zmieniała swoje portfolio, krok po kroku wprowadzając do oferty kolejne serie produktów oznaczonych logotypem Sharp. Co warto podkreślić, struktura portfolio i kluczowe rynki biznesowe pozostają niezmienne. Sharp Display Solutions oferuje pełny zakres profesjonalnych rozwiązań do wyświetlania obrazu, od ekranów Direct View LED, monitorów interaktywnych, wielkoformatowych i biurkowych, po projektory laserowe, projektory kinowe i rozwiązania e-paper. Kluczowe segmenty rynkowe dla Sharp Display Solutions również pozostają te same, czyli korporacje, transport, lotniska, edukacja wyższa, muzea, kina, digital signage, meeting and collaboration, administracja publiczna, broadcasting oraz control roomy w obszarach o znaczeniu krytycznym. 24 października w Erywaniu, w stolicy Armenii, odbyła się uroczysta premiera zabytkowego cyrku Tashir Arena, który ma niemal 100 lat i jest jednym z najważniejszych obiektów tego typu, nie tylko w Armenii, ale i na całym świecie. To właśnie tam pokazano po raz pierwszy multimedialne widowisko cyrkowe pod tytułem Eternia. Prace nad tym widowiskiem trwały niemal 3 lata, a wszystko kosztowało ponad 55 milionów dolarów. To ponad dwugodzinny spektakl cyrkowy, który przygotowano z udziałem najlepszych akrobatów, którzy swoją perfekcją i gracją wpisują się do ścisłej czołówki tego typu widowisk. Bardzo dużą rolę w tym przedsięwzięciu odgrywa również najnowsza technologia. Warto wymienić 16 projektorów firmy Panasonic, o których teraz powie Magda Przasnyska.
We use here 12 units of projectors PT MZ20 with lenses CW500 and 4 units of PT REQ12 with lenses C1 T700.
There is many unique points in this installation. Let's start from the fact that you cannot easily see where exactly the projectors are placed, as most of them is fully hidden, so the only what you see is beautiful image which makes perfect impression for the audience.
My jako kanał AViT byliśmy tam z kamerą na zaproszenie firmy Panasonic, a już wkrótce obejrzycie obszerną relację z tego wydarzenia. Audio Video Show w Warszawie to jedna z największych w Europie prezentacji sprzętu audio i wideo, która w tym roku odbyła się w dniach od 24 do 26 października w aż trzech lokalizacjach: na Stadionie Narodowym, w hotelu Golden Tulip i w hotelu Radisson Blu Sobieski. Podczas wydarzenia jako kanał AViT odwiedziliśmy stoisko marki Leica, gdzie wraz z dystrybutorem Suprema zaprezentowano projektor Leica CinePlay One, kompaktowy projektor laserowy 4K korzystający z potrójnego lasera RGB oraz technologii Leica Image Optimization. Urządzenie oferuje jasność do 3000 ANSI lumenów, pokrycie przestrzeni w barw BT 2020 oraz wsparcie dla Dolby Vision. Z kolei firma Sony pokazała projektor VPL XW5100ES oraz telewizor Bravia 7 w zestawieniu z systemem audio Avantgarde Acoustic firmy Nautilus. W strefie audio pokazano również rozwiązania marki Devialet, m.in. model Phantom Ultimate. Polska firma Unitra również miała swoje stoisko i zaprosiła na otwarte odsłuchy swojego sprzętu, o którym już wcześniej wspominaliśmy w poprzednich newsach. Dużą część wydarzenia stanowiła strefa słuchawek. Tam swoją premierę miały nowe modele firmy beyerdynamic. Ekspozycję podzielono na sekcję pro i konsumencką. Na miejscu prezentowano też systemy multiroom oraz kina domowego. Podczas wydarzenia odbyło się również spotkanie z Ireną Santor, związane z premierą albumu Zakochana w śnie, który zawiera nagrania odnalezione w archiwum Polskiego Radia z Towarzyszeniem Muzyków pod batutą Jana Ptaszyna-Wróblewskiego. Podsumowując, Audio Video Show w Warszawie pokazało, jak zaciera się granica między sprzętem audio profesjonalnym a sprzętem audiofilskim. Firma Sony wprowadza kompleksową weryfikację autentyczności materiałów wideo dla mediów informacyjnych za pomocą technologii. Inicjatywa ta stanowi znaczący krok w kierunku zapewnienia mediom pierwszego w branży rozwiązania do weryfikacji autentyczności treści wideo.
To rozwiązanie jest kompatybilne ze standardem C2PA, czyli organizacji opracowującej otwarte standardy i specyfikacje techniczne dotyczące pochodzenia i autentyczności treści cyfrowych. Oprócz weryfikacji, czy treść wideo została zarejestrowana przez prawdziwą kamerę, a nie wygenerowana przez sztuczną inteligencję lub inne środki, system wykorzystuje zastrzeżone metadane, w tym informacje o głębi 3D z kamery, aby precyzyjnie potwierdzić, że treści wideo przedstawiają rzeczywiste obiekty, a nie twory fałszywe, wygenerowane przez AI. W odpowiedzi na to zagrożenie, które coraz bardziej rośnie, firma Sony rozwinęła tę technologię we współpracy z działem badań i rozwoju BBC. Podczas jesiennej konferencji SPIN, czyli spotkania projektantów instalacji niskoprądowych, która odbyła się od 7 do 8 października w hotelu Nosalowy Dwór w Zakopanem, firma Siemens wystąpiła w roli srebrnego partnera tego wydarzenia. Jednym z prelegentów na tym spinie był Marcin Kobylski z Siemens Polska, który poprowadził wykład pod tytułem Bezpieczeństwo pożarowe w energetyce przyszłości – detekcja i tłumienie pożarów w systemach OZE. Warto podkreślić, że ta edycja SPIN-u, czyli wydarzenia, które już od lat łączy ekspertów branży automatyki i energetyki, odbywała się na południu Polski. Na wiosnę od 26 do 27 marca odbędzie się SPIN Extra w Iławie, który jest dedykowany dla projektantów i partnerów z północy Polski. Nowy Meyer Sound USW 121P to subwoofer zaprojektowany od podstaw z myślą o maksymalnej skuteczności w konfiguracjach niezależnych. Idealnie sprawdza się w instalacjach stałych, jak i w zastosowaniach mobilnych. Wersja z pojedynczym 21-calowym przetwornikiem oferuje rozszerzone pasmo przenoszenia i brzmienie, które bezpośrednio nawiązuje do flagowego modelu 2100 LFC. Wszystko to zamknięto w kompaktowej 24,5-calowej obudowie o przemyślnej konstrukcji, pozwalającej na ustawienie tego subwoofera nawet w trudnych lokalizacjach bez żadnych kompromisów. To pierwszy model z tej linii bazujący na technologii Galileo Extended Networking, czyli Gen 1, czyli integracji przetwarzania DSP klasy Galaxy i przesyłu audio w jednej obudowie. Dzięki temu systemy mogą być budowane szybciej, z mniejszą ilością sprzętu, bez potrzeby stosowania dodatkowych procesorów. W przeciwieństwie do wielu innych subwooferów przeznaczonych do zawieszania w liniach opóźniających czy na tak zwanych gronach, USW 121P został zaprojektowany specjalnie do pracy jako jednostka samodzielna. Brak mechanizmów riggingowych i uproszczona forma sprawiają, że jest to idealna opcja do ustawienia np. pod ekranem na scenie, w przestrzeniach za proscenium lub w zabudowach ściennych. Wyjątkowa konstrukcja narożnika tylnej ścianki pozwala na przysunięcie subwoofera nawet bezpośrednio do ściany.
Firma Jabra opublikowała nowe badanie przeprowadzone we współpracy z London School of Economics and Political Science, które pokazuje, w jaki sposób interakcja głosowa z generatywną AI wpłynie na przyszłość pracy. Badanie przeprowadzono w Behavioral Lab for Teaching and Research i przewiduje, że od 2028 roku głos stanie się głównym sposobem pracy z generatywną sztuczną inteligencją. Na razie to tylko 14% pracowników preferuje komunikację głosową z AI, ale to oznacza, że poziom adopcji tej technologii stale rośnie, a już w tym momencie przekroczył próg wczesnych użytkowników. Natomiast wzrasta również zaufanie do sztucznej inteligencji i to aż o 33%, gdy użytkownicy wydają sztucznej inteligencji polecenia głosowe, zamiast je wpisywać. To pierwsze tego rodzaju badanie. Firmy, które już dziś przygotowują do tej rzeczywistości swoich pracowników, będą tymi firmami, które zdefiniują sposób, w jaki wszyscy będziemy pracować za kilka lat. Firma Neat wprowadza na rynek 32-calowy monitor typu All-in-One do małych pokoi spotkań typu Huddle Room. To Neat Board 32 z ekranem dotykowym. To urządzenie oferuje kamerę z polem widzenia 140 stopni, 4 mikrofony i obsługuje wiodące platformy wideokonferencyjne. Neat Board 32 uzupełnia Neat Board 50 i Neat Board Pro 65, które obsługują odpowiednio średnie i duże przestrzenie konferencyjne. Natomiast ten najmniejszy 32 może być używany do współpracy 1 do 1 i w małych grupach ze zdalnymi uczestnikami. Urządzenie posiada tryb Neat Open do obsługi Bring Your Own Device i aplikacji innych firm. Obsługuje również tablicę cyfrową, a samo rozwiązanie zawiera dodatkowo stojak na stół i wszystkie niezbędne kable do szybkiej konfiguracji. Dreamwalk Park w Orem w stanie Utah w Stanach Zjednoczonych zaprezentował największy na świecie wewnętrzny sufit z chmurami, przynajmniej tak go reklamują, zrobiony z ponad 100 tysięcy lamp LED i z chmur, które wyglądają jak prawdziwa wata cukrowa. Atrakcja ta dość osobliwa łączy sztukę, muzykę i elementy interaktywne w czterech komnatach, w których jest, jak podkreślają sami twórcy, największy na świecie wewnętrzny sufit chmurowy. I to już wszystko w tym wydaniu AViT News na kanale AViT, czyli informacja, wiedza, biznes. Zaglądajcie teraz częściej na nasz YouTube, ponieważ tam pojawią się bardzo ciekawe materiały, nie tylko z konferencji ProAV Competence Days organizowanej jeszcze przez firmę Sharp NEC, ale również z naszych wyjazdów do Armenii i do Warszawy, a także do Gdańska i do Częstochowy. To już wkrótce, pamiętajcie o tych materiałach, a póki co udanego tygodnia. Cześć.